Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na mega linię za dwadzieścia złotych z numerkiem piętnastym. Bonus jeszcze nie zdrapany, dwa symbole do końca, ale już powstała linia. Linia tutaj jest druga. No zobaczymy, co się jeszcze pojawi. Mamy tutaj łódź. Czy będzie druga linia? I ostatni symbol, prezent. Niestety linii drugiej nie mamy, ale może będzie bonus. W bonusie mamy znaleźć symbol dolara, a mamy portfel. U, a była stówka. No dobrze, sprawdźmy, co jest pod linią. dwadzieścia złotych? Tak, <laughs> mamy żrocik tym razem. A w Paradiso wczorajszym była jednak stówka. Dziękuję wszystkim za komentarze. R R R to jest stówka. Znalazłam jeszcze niezmazaną rybkę i powstała linia. Idziemy na wymianę. Także zapraszam do oglądania. Kolejny filmik już niebawem.